Mieć pół kilo biżuterii, kapelusze takie duże i od stałych wielbicieli wciąż dostawać listy róże.
To ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo, chociaż dosyć mam łez, moich łez, tylu łez.
Choć papierków po cukierkach tu i ówdzie ślad, marzy ci się bombonierka taka jak ja. Niby nic, a jednak zerkasz, jak się dostać do pudełka, odkryć tajemnicę słodką, delikatnie zgiąć.
Za gruba, za chuda, za niska, za wysoka, włosy za bardzo kręcone albo za proste. Ale mimo wszystko wychodzi z domu, nic nie mówiąc nikomu.
Przez życie pójdę, oglądając się wstecz. Wokaliza uniosę go, ocalę wszędzie. Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt. To prawda niepotrzebna wcale mi.
Szada, kara, karira, rira, szada, szada, kara, karira. Szada, kara, karira, rira, szada.